Masz status osoby bezrobotnej? Zamierzasz otworzyć działalność? Fascynuje Cię kosmetyka, paznokcie i wizaż? Chcesz pracować w sektorze beauty and wellness? A czy wiesz, że Urząd Pracy może Ci sfinansować w 100% kurs kosmetyczny w ASP i zupełnie nic za to nie zapłacisz? Zadbaj, abyś uczyła się w Akademii o międzynarodowej renomie, a Twój kurs był na światowym poziomie, bo unijne pieniądze są Twoje, a nie urzędników. ASP posiada takie same uprawnienia jak ZDZ czy inne instytucje współpracujące z urzędami pracy. Z dumą przedstawiamy najbogatszą w Polsce listę referencyjną. Do teraz współpracowaliśmy z urzędami pracy Białegostoku, Białogardu, Bochni, Bolesławca, Busko-Zdroju, Brzeska, Bytomia, Chrzanowa, Dąbrowy Górniczej, Gliwic, Gorlic, Hrubieszowa, Iławy, Jasła, Jaworzna, Kazimierzy Wielkiej, Kędzierzyna-Koźla, Kielc, Krakowa, Krapkowic, Leszna, Limanowej, Lwówka Śląskiego, Łęcznej, Mysłowic, Myszkowa, Myślenic, Nowego Sącza, Olsztyna, Opola, Ostrowca Świętokrzyskiego, Oświęcimia, Pisza, Rybnika, Rzeszowa, Sanoka, Skarżysko-Kamiennej, Sosnowca, Suchej Beskidzkiej, Szydłowca, Wieliczki, Wschowa, Zabrza, Zamościa, Zawiercia, Żar, Żor i wielu, wielu innych. Współpracujemy z całą Polską, od Aleksandrowa do Żor. Realizujemy projekty unijne na dziesiątki osób. Każdego roku setki osób bezrobotnych realizują z nami swoje marzenia. Dołącz do nich! Nie czekaj! Środki unijne są na wyciągnięcie ręki! Kursy realizuje Akademia Sztuki Piękności Krystyny Łęczyńskiej w Krakowie. Wpis do rejestru instytucji szkoleniowych WUP Kraków nr 212 000 24 z 2005 roku wraz z aktualizacjami. Informacje pod numerem 012 266 43 81 i na stronie www.aspedu.pl.